Hej, cześć, witajcie z tej strony Delta Militarny, a dzisiaj gramy znowu w Overcooked z Tomkiem.
A nie musisz już tego mówić, bo wiadomo, że Overcooked jest cały czas ze mną. Więc witamy.
Cicho tam.
240 potrzeba.
Rzucaj mi dwa kurczaki i frytki.
Okej. Kurczak. Kurczak. Ty, jak się zamieniliśmy. I frytki.
I jeden ziemniak.
Już to robię.
Wyrwał tym mięsem.
Już. Czekaj, kurczak. O.
Potrzebujesz do niego dosmażyć frytki.
Wiem. Czemu upadłeś?
Nie pytaj. Talerz chciałem ci podać.
O. Szkoda, że talerzami nie da się rzucać.
Chcesz rzucać porcelaną? Ty to jednak masz nierówno pod sufitem.
No wiesz. Jak to Magda Gessler rzucała.
Ona te talerze rozwala, chciałbym przypomnieć. Bo my nie mamy więcej niż dwóch. No, dawaj kurczaka i ziemniaka.
<laughs> Kurczak. Czekaj. Proszę, kurczak. Tak. Pięknie przyszło.
Samemu sobie tego ziemniaka podał.
No. Bierz do mycia.
Gościu, ja tu jestem ja tu w Matrixie żyję po prostu. Ty widzisz to, co ja robię?
No.
No masz talerze.
Talerz.
Najpierw kurczak. Już masz już te frytki.
Potrzebujemy kurczaczka. O, pięknie.
Lol, cześć, że w tej kratce jest olej, kiedy tego oleju tam naprawdę nie ma? I tam włożyłeś tylko kurczaka, a tam nagle wrzący tłuszcz się znalazł.
Jaki? No. Umyj te talerze i no.
Talerz poproszę. Potrzebuję tak. I tak. I tak. I tak.
Gościu, ja nie potrzebuję nic więcej, ja żyję już w Matrixie.
Typie. Złapałem surowego ziemniaka.
Kurczaka.
Znaczy, może kurczaka, a nie ziemniaka. Potrzebuję frytek. No rzuć. Dzięki.
Kurczak się zrobił? No kurczak się zrobił.
Tak. Typie, bo ja tutaj aktualnie żyję w Matrixie tak samo jak ty. Mnie ciągle teleportuje.
Nie, znaczy ja żyję w Matrixie, że mi bardzo dobrze idzie, a nie że...
Tak. I tak. I na wydawkę.
Czy daliśmy radę? Znajdź dwie gwiazdki!
Dydy! Dwie gwiazdki!
Wystarczyło włączyć mojego Matrix Mob.
<laughs> O, krokodyl.
On jest ładny. Będziesz sobie nim sam grał? W sensie, ja jestem shopem na wózku, a ty jesteś czymś.
Jestem rekinem żyjącym takim.
Płetwalem zielonkitnym.
Co?
Oż ty, dżungla.
Serio?
Nie widzisz tego obrazka?
No widzę. O nie. I to... Oh shit. Oh shit.
Oj, oj. Burrito! Mamma mia! Gościu! Ja tu żyję na krawędzi.
Potrzebujemy kurczaka.
Oj, ja powinienem tego kurczaka zacząć smażyć.
<laughs> Czemu tutaj tak daleko się rzuca mięsem?
Weź sobie ryż stamtąd też. Ryż? Mój kurczak, gościu! Ty ryż robisz.
To czemu mi... Nie! <laughs> Tylko nie kurczak. Co jest?
Gościu, ja zaprogramowałem Matrixa, dlatego mi tak dobrze idzie.
Ryż rzuć.
Ryż poleciał za blisko.
No. Chyba za daleko.
Za blisko. Nie doleciał do ciebie.
Franek!
Gościu, przypominam, że to ja na razie jestem ten, który coś zrobił. I patrz, mam mięso.
Mój ryż! Mój ryż!
Uratował ten ryż.
Wow! Uratowałem ryż.
Czemu ty żeś to położył na tym talerzu?
Potrzebuję kurczaka. Dzięki. No. Ok. Na wydawkę!
No weź zeskocz, jeżeli chcesz. Aha, teraz jesteśmy na tratwach.
No shit, nie.
O!
Oni se żarty robią w tym momencie. Widzę, co się dzieje. I szczerze jestem przerażony.
Gościu, my na razie jedno danie wydaliśmy.
No nic. Ej, weź do tego do... Tak. Najlepiej przerzuć, no. Pięknie. Szybko, szybko. Brawo, my. Znowu to samo, znowu to samo. Ryż, ryż, ryż.
Jak to samo, teraz z czymś innym.
Mam ryż. No, a z mięsem teraz, ze stekiem. Ryż, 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 ryż. Gotuj się! No i straciliśmy te danie.
Na talerz to połóż.
A no tak. Proszę ciebie bardzo.
Ryż ci się pali.
Na wydawkę. Ryż!
Musisz być trochę bardziej uważny.
No. Mięsko. Mięso ci się pali?
Nie pali się, jest idealnie przysmażone.
Chłopie. Daj mi to mięso. No.
Placek? Rzucił tym kurczakiem.
<laughs> Się wkurzyłem. Dobra, nie zrobimy tego.
A ile było?
240, a to w sumie zrobimy, okej. Franek!
Ja położyłem ryż na palniku.
320.
320. Co? I co jeszcze? I co jeszcze chcecie? Udało nam się, tak!
Zrąbaliśmy to, udało się.
Udało nam się! Psujemy życie!
Naciśnij spację.
Dobrze rozegrane! <laughs>
Nie rozumiem, czemu muszę czekać na ciebie, aż naciśniesz spację.
Ja nie klikam spacji.
Po co jest taka mechanika w grze?
Czaisz, że ja nie klikam kompletnie spacji w tym momencie?
No i w tym problem jest. Kurczak schab.
<laughs> Co jest? <laughs> Co to jest?
Ten schab na jakiejś półce skalnej utknął.
Mnie cofa.
Mogę to podnieść?
Nie, chyba nie.
Nie mogę nawet tam pójść. Ale scam.
No, kurczak. Rzut kurczakiem.
Nie mogę rzucić, bo jest na patelni.
Wiesz,
Chciałem przejść.
typie, to weź go wyładuj z patelni.
Ale nie mogę. Typie, rozumiesz, że jak wyładować mogę tylko na talerz, a talerzami rzucać nie można.
<laughs> No niestety.
A ty czemu kolejnego ryżu nie wziąłeś?
Bo nie podjechało do mnie jeszcze.
4 razy tam było.
No.
Ja, to ty zaraz mieć nie będziesz, jak tak słabo będzie nam iść.
What the fuck? Czy ty mi właśnie grozisz?
Tak.
Nie! Ej, bo woda się powiększa.
A, to zaraz się zawali. Znowu wydaliśmy tylko jedno danie. A ty jeszcze spadłeś.
Shit! <laughs> Gdzie nasza tratwa z jedzeniem?
To...
A, okej.
O! Bierz ryż, typie, stoisz obok ryżu.
Franek!
Tracimy żarcie.
Dwa pieniądze.
No tak, pieniądze. No.
Weź coś rób.
A, ryż. Gotowanie ryżu Intel.
Ale się odsunęło chamsko.
Franek, because I'm running out of stamina.
Nie kłam mnie tam.
Jeszcze ryż.
Zabieram ci ten ryż.
Ale z ciebie cham, zabrałeś mój ryż.
Nie jest twój. Garnek jest. Ale ryż nie.
Oddawaj kartę.
Weź gotuj kolejny ryż, typie.
<laughs> Tak! Ja żyję tutaj, kurde, w Matrixie. Mnie ciągle cofa.
To jest. Tam jest jakiś pół centymetra przerwy, a spadłem przez to.
Po co mi te mięso? Dobra, zrobiliśmy.
Dobra, jest. Fabuła. Dalej. Przestań nawalać w klawiaturę, zaraz se komputer połamiesz.
Mój komputer nie ma wbudowanej klawiatury w siebie, jak laptop. Gdzie ty A, bo my już skończyliśmy, no tak.
Całą grę.
Nie, jeszcze nie cała.
To tyle, to tylko demówka.
O nie, to by było złe. How?
Kto to? Podejdź bliżej, jeśli chcesz dostać. Całe szczęście, to wy. Spójrzcie na siebie, taki zgrany zespół.
<laughs> Nie powiedziałbym.
Początkowo cechowała was siła, teraz jest to siła w połączeniu z zawrotną prędkością. Jednak drożdżozombie wciąż są zbyt potężni.
How?
Tak uważasz? O rany, to oznacza, że musimy wysłać was na południe, do krainy upiornych bagien. Wiem, wiem, nikt nie powrócił jeszcze z bagien. Oż ty!
<laughs> Ale nie mamy wyjścia.
Ale nie mamy wyjścia. Jesteście odważni i śmiali. Jesteście naszym najlepszym zespołem na świecie. Nic was nie powstrzyma, oprócz poziomów na wodzie. Może z wyjątkiem opętanej bagietki, która polowała na Kevina przez cały poranek.
No. Co? How? How?
Powstrzymamy tę hordę. Ruszajcie! Ja.
Do widzenia, szczęść Boże.
Szczęść Boże, żegnaj! <laughs>
Chyba kończymy odcinek, nie?
Nie no, patrz, jak blisko jest ten poziom.
A.
Poż ty. Kończymy, bo zaraz nad nas coś rozjedzie. Trzymajcie się do następnego odcinka, widzowie. Pa!
Do zobaczenia.